Witam bardzo serdecznie i jesteśmy znowu w D B D. I jest ze mną Nancy.
Dzień dobry.
Witaj, Nancy. Zrobić ci loda?
A nie odwrotnie powinno być?
Nie.
Ahoj, idź do tego ognia. Idź tam do tego ognia.
Au.
<laughs> Ja wiem, Nancy, że ja jestem hot, ale nie aż tak, żeby w ogniu skończyć. <laughs>
Zobaczymy, wejdź, skocz do ognia, jak jesteś na tyle hot, to powinieneś przetrwać.
<laughs> Jezu.
Okej, kuszące, kuszące, ale nie sprawdzimy. I jest ze mną ko...
Gdzie masz spodenki, ahojcu?
E, nie stać mnie było na nie. <laughs> Jest ze mną też koleżanka Nancy, Rebeka.
Black.
Cześć.
Urwała się z Residenta i...
To to, co Friday śpiewała.
Friday, <laughs> Friday. Ej, i gramy dzisiaj tak, Hawkins wrócił do D B D B I gramy...
Gramy trzema postaciami ze Stranger Things.
Tak. I gramy na, na laboratorium Hawkinsa, przynajmniej takie mamy nadzieję, żeby nam się ten, żeby nam się jakiś surf albo zły very bad killer nie trafił, który wybierze inną mapę i nas załatwi.
O ile nam w ogóle znajdzie grę.
No, o ile nam jeszcze <laughs> znajdzie grę, bo nikt w tą grę nie gra. Ej, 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 ej. A ty co, przebierasz się dalej za
<laughs> Nie, zakupy robię.
<laughs> Jeszcze lepiej.
Ale dosłownie jestem w sklepie z ubraniami.
Tak, tak, pewnie, pewnie skinka pod Nancy.
Ej, e, widzę w perkach, że mam jednak tego perka na te palety od Kate.
O!
Nie wiem właśnie od którego poziomu niej się
O!
O!
to robi.
Bill.
Bill.
Ten, któremu fajka wiecznie płonie.
To zginie, bo jest, bo ma imię na B, wszystkie postacie na B w tym, w Stranger Things giną.
Faktycznie, ale przecież ten, co zginął, to był Billy. Dobra, <laughs> mamy Billy'ego tylko za, na starość.
Trochę, trochę za stary.
Dobra, witaj, wi,
No bo to jest ten! Bo to jest ekran, tego Netflixa ekranizacja teraz, wiesz.
Ej, mnie tylko mnie tylko zastanawia, czemu on ma y, skrótowiec y, nie Will, tylko Bill.
witaj, wi, witaj stary bracie Max. O nie.
Czemu przez B?
Nie wiem, wiem, że ojciec tej z, z tego, z Life is Strange'a też miał William na imię, a Bill skrótowo, więc to jest chyba skrócenie tego imienia.
Faktycznie.
Ale Will to bardziej niż Bill.
William.
Nie, Bill podobno. Wszyscy Bill, więc Bill.
Jezu, myślałem, tak patrzę, patrzę.
To nie ja wziąłem te dęby, to nie ode mnie, więc <laughs> mnie nie pytaj.
Ja, ja wziąłem jeden dąb, ale drugo, drugiego ja nie
Jesteście
Po co?
brałem.
chorzy.
Po co wam te dęby?
To jest tak głupie.
Ja wiem, że wam dęba włosy staną, jak kurwa się killer trafi na placówki, placówce ten, placówce Hawkinsowej, jak wam się trafi, ale no to, to wam nic nie pomoże.
Żeby tobie, a tobie konar zapłonił.
Jak chcecie grać takie addony, boże addony, tak, to addony, nie, offeringi, to się do tego bierze cały zestaw perków typu, że jak nie się surwa koło ciebie, to szybciej się wierzga i tak dalej.
Uuu.
Wiesz, jak wszystkie takie coś pod
O
Hawkins.
wierzganie bierze.
Jezu, ja, ja tych palet widzę.
I znowu jestem w tym...
Ja, dawno, ja też jestem znowu w tym miejscu.
Gdzie ja jestem?
I byłem pierwszy. <laughs> Ale się wcisłem.
O ja, o nie, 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 to jeszcze go...
Ej! O kuźwa!
Gorzej, chociaż właśnie nie wiem, jak ona tutaj będzie działała, ale prawie dostałem się jumpscare.
Normalnie działa, biega.
No, biega i strzela.
Ej, ale co jest, co jest?
Wszyscy w jednym miejscu?
Ej, pytanie tylko, co jest?
Będzie kwadra.
Ej, pytanie ty... Ej,
Gdzie co ci jest? To jest Baba Jaga w ogóle.
ej, co jest z efektem e, serca na postaci?
O nie.
No bo... Ona ma na dużym tym. Bo chyba obszar śpiewania.
Idę do laboratorium. Idę do laboratorium robić gena. Pewnie jak mnie tutaj spotka, to mi kurde, jak to kwiatki psadzi. Ale ostatecznie.
Bo, bo chodzi o to, że jej, z racji tego, że ten śpiew jest na całą mapę, nie? To ma się efekt e, jakby mgły czerwonej.
Nie, nie jest na całą mapę. To jest normalny radius, tylko ten, ale musi mieć zwiększony po prostu.
Goni chyba.
Ja robię na szklarni gena, solo gena. Solo, so, właśnie. E, op
Never gonna down, diddy down, down, down.
Kurde, nie w tą stronę.
opowiedz, kiedy wydasz.
Nie powiem. Wszystko w tajemnicy.
Hmm.
Gdzieś tam biega,
Aha!
Zawiodłeś widzów.
Ej, super hitbox!
kurde.
Nie powinno mnie to trafić.
Dlaczego?
Nie, to już jest naprawdę e, jakiś głupi ten hitbox. Już to przez palety tak e, działa.
Jeju, żeby ona nie miała jakiegoś wybuchania genów. Ja zaraz gena skręcę.
Ja też się. A ja...
Mnie bardziej zastanawia ten hitbox tych palet. Że te...
Ciekawe, czy... Ja mnie bardziej zastanawia, czy jak ona paletę rzuci, to... Paletę, Boże. Topór rzuci, to czy przeleci przez to żółte te. O, ma blokadę gena, jak zrobi się gena.
Chyba...
A.
Muszę tutaj poczekać. Ona gdzieś u mnie...
Ona chyba idzie do szklarni.
Nie wiem.
Idę zdjąć. A, już zdjęli. Jezu, jak to się w ogóle porusza? Ja się zgubiłem już.
Była, je, była na szklarni, strzelała.
Okej.
Słyszałem strzały. Będziecie, będziecie musieli na e, szklarnię pójść, jak co, w sensie dokończyć gena.
Bill mnie leczy.
Nie słyszę jej, gdzieś poszła.
E...
Ja ją słyszę.
O, cześć, Nancy. Nancy, zanęc tyłkiem. Niech biegnie za tobą. <laughs>
O kurde, minąłem ją.
O, ona chyba kopa gena. O nie! Bilu, Bilu, nie biegnij tam!
Idę do ten. Idę do szklarni. Kręcić gena.
O kurwa.
O, trupek wesoły, dzień dobry.
Będę leżał.
Jestem w miarę skręcony.
O, i to w piwni.
Ale nie wiem, czy go nie kopła. Ojej, to jest solo gen. Masakra.
Albo i nie. Kogoś się... Ale, ale, ale kurde, pchałem myszkę, to wy sobie nawet nie zdajecie sprawy.
Nie wiem, komu bardziej współczuć, myszce czy tobie.
Jedno i drugie.
<laughs> Pchałem myszkę do przodu, żeby uciec.
To chyba pomyliłeś gry niestety.
<laughs> Gdzie wy geny kręcicie? Czemu nie kręcicie genów? Czemu tylko ja kręcę geny?
Ja się kręcę teraz, leczę się w sensie.
Ty się ty siebie kręcisz.
Ty mnie nęcy, nęcy, to ty mnie kręcysz. Nęcy, nęcy, nęcyś mnie.
Musiałem kucać pod ścianą, żeby Billa uratować.
O, to są te takie śmieszne te.
A.
Schodki takie.
Cześć, nęcy. Cześć, nęcy.
Dobry, dobry.
Kurde!
O nie.
Guten Morgen.
Biedny.
Jak ja nie lubię na nią grać.
Biedna koleżanka.
O, Bill, mógłbyś tu przyjść, to byśmy cię uleczyli, ale jak nie chcesz, to nie chcesz.
Nie chcę, on chce być uleczony przez...
Ona tu będzie strzelać.
Pewnie na stówę. <laughs> Pewnie na stówę, w ogóle to to... O, strategiczny sojusz. Tak się to zadanie nazywało.
Kuźwa.
O shit!
Nie wiem, że nie trafiasz.
Kurde.
Kurde. Ona bardzo blisko mnie jest, a chciałem go ściągnąć.
Właśnie, bo... Kurde, goni mnie. Nie wiem, gdzie ją, kurde... No dobra, idę na górę z nią. Ściągajcie.
No.
Jezu, prawie żem trzy razy mi...
Chodź, biegnie tu.
Dobra, ja raczej zginę. O nie, zablokowałem się beznadziejnie jak głupi. Na ścianie.
Ona ma tu o wiele lepiej, bo łatwo tutaj...
Kurde! Nie, ku nie, kucanie jest głupie, naprawdę.
Jak no, dużo ścian.
Nie, nie opłaca się kucać.
Nie, bo właśnie to jest głupie, że te hitboxy palet nie brakują.
Nie.
Tak.
Nie, palet nie blokułem, dostałem w głowę, więc kurde, tak się nie, nie miało.
Czemu ją?
Nie.
A drugie palety są niskie.
Jakby mnie nie trafiło, to by było bardzo dziwne.
Uważaj, bo ona tu będzie rzucała mi.
Przy czym mnie to zastanawia, jak ten hitbox postaci faktycznie wygląda. Musi być na pewno...
Normalnie. Tak jak postać wygląda.
E.
Wątpię, musi być to mega szeroki model, jak taka potrafi cię killer zabić, nawet jeżeli nie powinien, cię trafi powiedzmy bokiem. Bo tak to gra ma niestety głupio zaprojektowane, te hitboxy.
Kurde.
Misiek, później jak wydam ten odcinek, to ci pokażę. Na swoim specjalnie zostawię ten moment, jak ci ona trafiła, to zobaczysz. Że pewnie będzie bez zawahania.
Aha!
O nie.
A to on mnie nie uleczył do końca? Jakim cudem?
Znaczy ja nie patrzyłem szczerze mówiąc, czy wyszło, czy, czy nie.
Ale to jest głupie. Bo mi się wydaje, że on mnie uleczył.
Czemu ona ciągle na tym samym chyba haku wiesza?
Bo ma fetysz.
To w takim razie nie fart, bo dosłownie zabrakło, nie, może z zero przecinek jeden sekundy, żeby mnie dokończyć leczyć. Myślałem, że mnie uleczył do końca, już zaczęliśmy uciekać. On dostał tego. Borrowda. A z czego on dostał Borrowda?
Ona przez... Ona
A,
U mnie jest!
przestała...
dobra, wiem z czego.
U mnie jest chyba.
Ej, ona przestała śpiewać?
Musisz mi się... Musisz mi się ściągnąć.
Nie ma nas na końcu mapy.
Tak, goni mnie. Jak co?
Czemu postać nie może z automatu wybrać od razu opcji leczenia, a nie a że trzeba kliknąć pięćset razy? Czy też, żeby to opcję...
Gdzieś gen jest, można zacząć kręcić go.
Słyszę. Za moimi plecami. Tam w rogu.
A, dobra jest. <laughs> Prawie gena ukręciłem w tym rogu, takim przy szklarni. To blisko mnie będzie, wiszę, ale...
To dziadek mógłby pójść.
O, wiszę w odpowiednim miejscu. Wody się napijemy, żeby się nie odwodnić. Pamiętajcie, drodzy widzowie, woda to podstawa.
Gdzie jest Bill?
Bill chyba chodzi po górze.
Po drugiej stronie.
Tak mi się wydaje. Bill chyba czeka, aż go siostra.
Patrzę na jeden, patrzę na jeden róg mapy.
E... Obawiam się, że on robi gena u samej góry, ja zostałem sam.
Eee, mam serduszko. A nie.
Ja też.
A nie, to na ekranie jest po prostu.
Szczurek.
Okej.
Ja obawiam się, że zginę.
O, sojusz. A! Kurde, musiała na nią wejść.
Dobra.
No tak brzmiało, jakby on chciał sojusz z y, killerem.
<laughs> Też tak mi się wydawało, że tak brzmi.
Szybciej biegnij! Znasz tą mapę Kraków City!
Nie jestem tej mapy!
Biegnij!
Nie jestem tej mapy!
Uff.
Biegnij, bo będę na jednego hita! Nie zdążysz.
Gdzie ty jesteś?
To miałeś ten... Nie zdążysz. Mało zabraknie. Kuba!
A, udało się, udało się!
Kurde, co ona jest taka szybka?
<laughs> Jestem szybki.
Mnie w ogóle jakoś bardzo dziwnie trafiła, e, jak uciekałem za ten, ale no... Nie patrzyłem się.
Dawaj, otwieraj dziurę, uciekamy.
Okej.
Ona mnie goni, na, na górę polazła.
Okay. <laughs> To ty chyba powinieneś... To ty chyba powinieneś przede mną.
<laughs>
Idziemy ten gena do końca, tu właśnie. Na lewo. O. Musi po balkoniku, kurde, to musi ten gena. Ten gen był prawie ukręcony.
Co, przestała mi się gonić?
A jest nawet.
Właśnie nie wiem.
Tak to nie wiesz.
Kuźwa mać.
Oj, chyba go
A.
Myślałem, że zdołam ją zabić wciula.
dogoniła, ale...
A co ty robiłeś? Gena kręciłeś?
<laughs>
Jezus ma, jak ona jest...
No nie gadaj, że ty można coś gena kręcić.
Jak ona jest szurnięta.
Are you, are you sure?
Are you sure? A kto to był? W ogóle, w ogóle jestem ciekaw tej akcji, bo później...
Jest.
O! Bo później ten komentarz Miśka, ona jest szurnięta, pewnie będzie świetnie pasować do tego, co on <laughs> zrobił.
Ej! Nie! To już jest chamstwo!
Nie.
Trafiła mnie przez barierki.
No bo mogła.
E, to głupio jest ten hitbox zrobiony.
Jakbyś rzucił siekierą przez barierki, to też by pewnie przeleciała.
Tak jeszcze by zniszczyła w realnym świecie pewnie barierkę.
I tu ten, te hitboxy mapy są czasami głupie. Nawet w szaku potrafi cię przez ścianę, która ma dwa centymetry cię rzucić.
No bo po to są te dziury zrobione, żebyś mógł ograć surwa, jak ładnie trafisz.
Obawiam się, że nie znamy tej mapy i zostawiliśmy.
Trafić to ona się powinna...
Tak, mamy Frigena. Jeden gen jest na górze i dwa są tak bardzo blisko siebie, więc tak, mamy Frigena, bo ja mam déjà vu, więc ja widzę.
Bo ja ją słyszę tu. Przebrzydła baba jak. O kurwa.
Ten killer ma w ogóle chyba ukraiński nick.
Będę leżał.
Leżył? <laughs>
Leżał będę. Leżę!
Are, are you sure?
Are you sure?
<laughs> Będę leżył. O, mam, mam latarkę, idę cię ten, idę cię ratować.
Cześć. <laughs>
Mam latarkę.
Jeszcze, jeszcze cię na odchodne rzuciła w ciebie topole.
O, o moją...
No mogła mieć chociaż godność.
A co?
Walnąć ręką.
Ale o co ci chodzi? Ale...
Jaką godność.
<laughs> Are you sure?
Are you sure?
Ja w ogóle, ja w ogóle stwierdziłem, to było, to była pajacerka nad pajacerkami, stwierdziłem, że ja się tam po prostu o, se tam pójdę i se popatrzę na nią, ale to, to nic nie dało.
Eee, ten Billy, on ma dziwnego builda. On ma builda typowo pod y, ostatniego, bycie ostatnim, czy tam ewentualnie zrobienie genów. Bo tak, ma ten y, perk, y, to serduszko, co ma y, ta Biegala,
Cześć.
A.
y, ma Dead Harda i ma ten y, na speeda, jak się z, otworzy bramy.
Goni mnie dalej dzielnie.
I ma widzenie palet, więc takie trzy perki pod, y, dwa pod y, Exhausta i jeden pod y, Enda.
Albo i nie. Enda? Że to Endo i zrobi Ender Dragona?
Jezu, widzę, że wszyscy grają teraz te palety. A po co ci y, perk, perk y, Rebeki?
No się kombi z tym perkiem, który ma dwa ładunki.
Jak to działa?
Jezu, gdzie ona jest?
Poczy... Poczytaj.
A!
Ja
Ja, ja, ja! Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę!
Niech ci!
Ty nie
Zostaw!
Ła!
się.
No sta- zostaw mi żonę! Zostaw mi żonę prześladować!
Ej, ona ma jakieś... Ona widziała tego Billa, czy mi się wydaje? Że ona bezpośrednio do Billa potem poszła. Musiała go chyba widzieć.
Ta gra jest przekala.
Wygra wygrana.
Albo mogła, albo, albo mogła mieć jakiegoś perka na ten, że zobaczy innego słowa jak powali.
Czy ona aż to tak...
<laughs> Nie udało mi się. Szkoda, że nie grałem tego. Dance with me. Nie Dance with me, tego. Wierzgaj się. Wicha. <laughs> Jak się ten perk nazywa, ten Icha? Ten koń.
A to, to chyba Kate.
Myślałem, że Micha.
No wiem, że Kate, ale on, on jakiś ten, jakąś nazwę miał.
Czemu to wszędzie jest zamknięte?
Nie, zatańcz ze mną? Nie.
Nie za tym ze mną. Był taki ten Ihaha <laughs> perk.
No to by faktycznie ma jakiś perk, że przy upadku dostajesz dodatkowe punkty do wierzgania się.
A!
No to właśnie, jakbym to grał, to bym ją skontrował.
A! Dobra, to była pajacerka, co zrobiłem. Ale czemu to wszystko z tej strony było zamknięte, ja do niego nie mogłem podejść? Wytyfy.
Właśnie nie wiem, czy tu na Hawkins było zawsze
No bo tak bywa, no.
Nie wiem nawet jakiego perka miała.
zamknięte.
Ale dosłownie, nic kurde nie było to otwarte.
Icha.
Dosłownie to jest wszędzie zamknięte. Ona nawet mnie tak jak, jak niesie to kurde miałem problem.
Ej, ale to... Ale to to...
Icha.
Ale to czekaj, to, to, to nie działa tak jak na... Na której mapie... Nie, na Gideonie chyba na placówce medycznej się odblokowywało te przejścia. Tutaj chyba też tak powinno działać.
Lecę na górę.
Jest, ale musi być generator przy tych drzwiach chyba.
No bosko.
A!
Chyba, nadal nie jestem pewny, czy to odblokowuje.
<laughs> O nie. Ale to było głupie pomieszczenie, nawet ona spajacowała.
Bo na Gideonie to ma teoretycznie sens taki, że yy, to jest jakby taka gra, że albo wybierasz źle, albo dobrze, nie?
Dołączyłem do ciebie, moja droga.
<laughs> Do Billa?
<laughs> Nie, do ciebie.
Billa?
Bila. No. E, pierwszą grę...
O, kolejna addon na tego, znaczy offering na Hawkins.
Pierwszą grę na Raccoon City uważam za udaną. <laughs>
No bardzo.
O, e, e, kraj nielubiany. <laughs> Dobra. Jeżeli się wam podobało i chcecie więcej przygód z Raccoon City
Raccoon City.
i więcej chcecie Nancy i twierdzicie, że Steve byłby najlepszym chłopakiem Nancy, zostawcie łapkę w górę i miły komentarz.
To jakiś nonsens, a nie Nancy.
Była ze mną Nancy
Była.
i Rebeka.
A w sumie to jest jego była, <laughs> więc faktycznie była.
I Rebeka.
Była.
To nie jest Rebecca, tylko Are you sure?
Are you sure?
Are you sure?
Papa, pożegnajcie się ładnie.
Pa!
Ta.